Siema, tutaj CONNOR, to jest mój pierwszy filmik organizacyjny. Tutaj powiem na wstępie, co będę robił. Będę y, grał, y, robił gameplaye y, z G T A, Spidermana, Assassina i może w Minecrafta, ale jeszcze nie. Minecrafta może, a w te gry na pewno. Serii nie będę robić. Mm, tylko po prostu y, recenzję tych gier. Pogram sobie chwilę, zobaczycie, jak się gra. To jest tyle. Mm, dopiero rozpoczynam. Y, let's play to będą dopiero tak za miesiąc, tak później dopiero. Dobra, y, będę też grał z gitarą y, na stronce y, Gamevial. Y, y, już pokazuję. Y, y, no, a na tej stronce, oto jest ta stronka, logo tej gry, stronki. Będziemy mm, będziemy grać na przykład w Rusie Army, a, albo mm, Fly Like a Bird, Justice i, i takie inne multiplayerówki. Yy, jeśli, dobra, no to to jest tyle. Będę yy, z Gamevialu będę robił też yy, yy, z takich platformówek, minigierek, też sam będę robił, czas, może z gitarą, może sam, ale na Gamevialu z gitarą będę tylko grał. Dobra, y, jeśli znacie jakieś dobre gry multiplayer, albo po prostu jakieś gierki, które można ściągnąć, albo pograć na internecie, albo, albo nawet kupić, y, to piszcie w komentarzach. Mm, dobra, no to w zasadzie tyle. Y, sorry. Y, to w zasadzie tyle. Dobra, komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.